Witam Państwa serdecznie. Jest newsik z ostatniej chwili, może troszeczkę z wczoraj, ale kodzik nadal działa. Mamy tutaj kod bonusowy do World of Tanks, po którym dostaniemy pięć razy misji, pięć razy punktów doświadczenia za zwycięstwo, dwa razy rezerwę osobistą, dwieście procent więcej punktów doświadczenia dla załogi przez dwie godziny i dodatkowo dostaniecie trzeci żeton do misji i otrzymacie styl wyprodukowano w Niemczech. To wszystko oczywiście po wpisaniu tego oto kodziku. Z Państwem się żegnam i zapraszam na kolejne newsiki. Pa, pa!